Rafał Brzozowski, znany polski wokalista i były prowadzący popularnych programów telewizyjnych, po zakończeniu swojej przygody z telewizją polską, znalazł nowe sposoby na rozwijanie swojej kariery. Po pożegnaniu z pracą na Woronicza, gdzie przez lata był twarzą takich formatów jak Jaka to Melodia czy The Voice Senior, Brzozowski nie zniknął ze sceny medialnej, lecz zdecydował się na trochę inny kierunek swoich działań. Początkowo zajął się realizacją projektu budowy własnego pensjonatu, co było jego planem B na wypadek zmian w karierze telewizyjnej. Rafał podjął się również krótkotrwałej pracy na wycieczkowcu, co miało być chwilową przygodą, ale dostarczyło mu nowych doświadczeń i możliwości poznawania świata poza sceną telewizyjną. Ostatecznie jednak, koniec roku przyniósł Rafałowi Brzozowskiemu nową, ekscytującą możliwość. Wokalista ogłosił, że będzie występować w serii koncertów świątecznych w Stanach Zjednoczonych. Jest to wydarzenie, które cieszy się dużym zainteresowaniem wśród Polonii, a Brzozowski dołączył do grona znanych polskich artystów, takich jak Justyna Steczkowska, Edyta Górniak czy Alicja Węgorzewska, którzy również zdecydowali się na ten krok. Koncerty świąteczne stanowią doskonałą okazję dla artysty, aby nie tylko zarobić, ale także utrzymać kontakt z fanami i promować polską kulturę za granicą. Poza tym, wydarzenia te pozwalają artystom jak Rafał Brzozowski na utrzymanie aktywności scenicznej i eksplorowanie nowych rynków muzycznych. Rafał Brzozowski, mimo plotek i medialnych spekulacji dotyczących jego życia prywatnego, konsekwentnie skupia się na swojej karierze artystycznej. Po zakończeniu współpracy z Telewizją Polską, gdzie prowadził programy takie jak Jaka to Melodia czy The Voice Senior, Brzozowski nie zwalnia tempa i znajduje nowe sposoby na rozwijanie swoich pasji. Niedawno ogłosił, że został zaproszony do wzięcia udziału w serii koncertów świątecznych w Stanach Zjednoczonych, co jest dla niego szczególnie ekscytujące, zwłaszcza że daje mu to możliwość ponownego występowania u boku Edyty Górniak. Oboje artyści, mimo wcześniejszych plotek o ich rzekomym romansie, podkreślają, że łączy ich przede wszystkim przyjaźń i wspólna pasja do muzyki. Przede wszystkim Edyta jest moją przyjaciółką. Bo tu już się różne rzeczy mówi, tłumaczył Rafał w Jastrząb Post. Z kolei Edyta Górniak w Świecie Gwiazd stwierdziła: jestem zakochaną w życiu, zdeklarowaną singielką. Z wyboru. Naprawdę, gdybym nie chciała być singielką, to bym nie była.
Obecnie, po udanych występach w Chicago, gdzie oba koncerty świąteczne spotkały się z ciepłym przyjęciem, Rafał dzieli się swoją radością i entuzjazmem z fanami. Za nami dwa świetne koncerty świątecznego kolędowania w Chicago. Publiczność dopisała, atmosfera była wyjątkowa, ale to dopiero początek. Przed nami jeszcze sporo muzycznych wieczorów do zobaczenia. Napisał na swoim profilu społecznościowym, dodając wspólne zdjęcie z Edytą i innymi artystami. Ten wyjątkowy projekt nie tylko pozwala Rafałowi na kontynuowanie swojej kariery muzycznej, ale także daje szansę polskiej publiczności w U S A na doświadczenie magii polskich kolęd w wykonaniu swoich ulubionych artystów.